Myślę, że nie mogę tego opisać inaczej niż tak, że mamy mieszane odczucia. Na początek mieliśmy mecz z Zagłębiem Lubin, z którym niedługo wcześniej graliśmy sparring i poradziliśmy sobie z nimi bez najmniejszego problemu. Ponownie mecz skończył się, ponownie w sensie podobnie do Kalisza, skończył się remisem. Tym razem wygraliśmy po rzutach karnych i wydawało nam się, że jest to spore potknięcie z naszej strony, natomiast późniejsze mecze pokazały, że ten Lubin to w tym momencie jest rewelacja rozgrywek, bo oni chwilę później poradzili sobie z Zabrzem, ograli Opole, także, także trzeba ich na pewno postrzegać jako zupełnie inny zespół niż w zeszłym sezonie. Zmienili trenera, pan Jarek Hipner robi tam, jak widać, niesamowitą robotę. Także, także te dwa punkty też, też czuliśmy niedosyt, ale z perspektywy czasu chyba doceniamy je troszeczkę bardziej niż na samym początku. Oczywiście za nami są mecze z Kielcami i z Płockiem, w których moim zdaniem wygrali, wyglądaliśmy całkiem dobrze, natomiast punktów w tabeli za wyglądanie całkiem dobrze nie ma. Ale tak jak mówię, znamy swoje miejsce w szeregu, no i to nie są mecze, gdzie my szukamy punktów, raczej szukamy nauki. Potem mecz z Legionowem, z którego byliśmy zadowoleni, zwłaszcza z tego, jak wyglądaliśmy z przodu, bo rzucaliśmy, narzucaliśmy bardzo dużo bramek. Troszeczkę więcej do życzenia pozostawia nasza gra, gra z tyłu. No a Kalisz to już rozmawialiśmy, tak? Duży niedosyt, ale, ale też dużo pozytywów i, i teraz te najważniejsze mecze dopiero przed nami.